Po ponad czteroprocentowym umocnieniu w środę Bitcoin nie daje za wygraną. Dzisiaj testuje pięćdziesiąt dwa tysiące dwieście czterdzieści pięć dolarów, co oznacza historyczne maksima od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oglądają Państwo Poranek z Rynkami. Czwartek, czyli KRYPTO Czwartek. Arkadiusz Jóźwiak ze mną na łączach. Cześć, Arku.
Cześć, witam cię, witam wszystkich Państwa.
Arku, no co, środa, walentynki plus cztery procent, efekt zakochanych na Bitcoinie, czy zupełnie inna przyczyna wzrostu najstarszej kryptowaluty na świecie?
No właśnie to jest zaskakujące, że mieliśmy wczoraj tak ładny wzrost, szczególnie biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się we wtorek, bo przecież w ciągu kilku godzin wtorkowej sesji Bitcoin potrafił spadać o ponad dwa tysiące dolarów, natomiast tak szybko jak spadł, tak szybko dość te, te spadki odrobił wszystkie. No i to jest dość zaskakujące, że mimo iż znajdował się wtedy w okolicy dość ciekawego technicznego oporu, no to w dalszym ciągu gdzieś tam stara się piąć do coraz wyższych pułapów i patrząc na sytuację stricte techniczną, ale też wspierając się różnymi fundamentami, no można sugerować, można sądzić, że Bitcoin zmierza tak naprawdę po nowe A T H.
No właśnie, Arku, nie przedłużając, oddaję Ci antenę. Powiedz, co nas czeka, bo z tygodnia na tydzień sytuacja dynamicznie się zmienia. Tydzień temu rozmawialiśmy o Bitcoinie w zupełnie innym momencie. Ciekawe, gdzie będziemy za kolejne siedem dni. Arkadiusz Jóźwiak, KRYPTO Czwartek. Zapraszam Państwa.
Zgadza się, ten, ten ostatni miesiąc, można by powiedzieć, nawet już nieco ponad miesiąc, no był na rynku kryptowalut, w tym przede wszystkim Bitcoina, niezwykle interesujący. W pierwszej kolejności oczywiście pojawiły się informacje, jakoby amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd zatwierdziła wnioski o dopuszczenie do obrotu giełdowego spotowych funduszy Bitcoin E T F. Oczywiście pierwotnie, kiedy ta informacja się pojawiła, bardzo szybko została zdementowana. Był to zwykły, powiedzmy, fake i na takie oficjalne potwierdzenie musieliśmy czekać do kolejnego dnia, a w chwili, gdy się to pojawiło, Bitcoin zaczął spadać. I spadał dość wyraźnie, bo w pewnym momencie w wtorkowej sesji z dwudziestego trzeciego stycznia za jednego bitcoina zapłacić trzeba było zaledwie trzydzieści osiem tysięcy pięćset dolarów. Sam spadek trwał dokładnie dwanaście dni, czyli o dwa dni dłużej niż prognozował dyrektor generalny funduszu Skybridge Capital. On zakładał, że spadek potrwa między osiem a dziesięć dni i wyprzedaż trwała dwanaście. Natomiast od ponad trzech tygodni Bitcoin wzrasta i nie licząc krótkiej takiej pauzy, krótkiego takiego spowolnienia tego rajdu pomiędzy trzydziestego stycznia a piątym lutego, no to tak naprawdę sama ta zwyżka jest bardzo, bardzo dynamiczna i szarży na północ nie przeszkodziły nawet dane dotyczące inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych, dane, które dość sporo namieszały na globalnych rynkach finansowych i przyczyniły się między innymi do dość wyraźnej przeceny na rynkach akcji oraz umocnienia dolara amerykańskiego, bo w trakcie wtorkowej sesji dolar podrożał o sześć groszy w ciągu nieco ponad trzydziestu minut. Oczywiście na Bitcoinie też większa zmienność była w trakcie wtorkowej sesji obserwowana. Notowania pierwszej kryptowaluty potrafiły spadać nawet o dwa tysiące dolarów. Natomiast finalnie z, całej, z całego tego spadku pozostał nam przede wszystkim dość wyraźny dolny knot na świecy z minionego wtorku. No a co właściwie wydarzyło się we wtorek i jakie to może mieć konotacje, jeżeli chodzi o wpływ na rynek wirtualnych aktywów i nie tylko wirtualnych aktywów? W miniony wtorek opublikowany został raport dotyczący inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych. Raport, który przynajmniej na pierwszy rzut oka zdaje się być dość pozytywny, no bo widzimy, że dynamika wzrostu cen spowolniła do poziomu trzy przecinek jeden w minionym miesiącu. Natomiast jak spojrzy się nieco szerzej, to okazuje się, że ten spadek jest rozczarowujący. Ekonomiści oczekiwali wszak odczytu na poziomie dwa przecinek dziewięć procent, a nie trzy przecinek jeden procent. Do tego wszystkiego, jak sam raport przewiniemy troszeczkę do góry, to zauważymy drugi wykres. Wykres, który pokazuje dynamikę wzrostu cen, ale już w ujęciu miesiąc do miesiąca i w tym przypadku obserwujemy jej wzrost. O ile w październiku ceny rosły w tempie jednej dziesiątej punktu procentowego, o tyle w listopadzie i grudniu było to już dwie dziesiąte punktu procentowego, a w styczniu aż trzy dziesiąte, więc tendencja wzrostowa w ujęciu miesięcznym jest widoczna od pewnego czasu. Jeżeli chodzi o inflację w ujęciu rocznym, no to, jak wspomniałem, spada zdecydowanie wolniej niż oczekiwali ekonomiści, a to wszystko w połączeniu z bardzo dobrymi danymi z rynku pracy, które poznaliśmy na początku lutego i o których mówiliśmy sobie chociażby w poprzednim tygodniu, przyczyniło się do bardzo wyraźnej rewizji oczekiwań dotyczących przyszłych działań amerykańskiej Rezerwy Federalnej. I przypomnijmy, że jeszcze kilka tygodni temu rynki finansowe wyceniały, że Fed zdecyduje się obniżyć stopy procentowe po raz pierwszy w trakcie marcowego posiedzenia, po czym te stopy procentowe miały być systematycznie obniżane aż do końca roku, z małą przerwą w listopadzie. W chwili, kiedy poznaliśmy na początku lutego bardzo dobre dane z rynku pracy, te oczekiwania uległy pewnej rewizji, natomiast rewizji nie uległy oczekiwania dotyczące i ilości obniżek stóp procentowych i ich skali. Jedyne, co się zmieniło, to oczekiwania dotyczące terminu pierwszej obniżki stóp procentowych. Te zostały wówczas przesunięte z marca na maj. Natomiast po wtorkowym raporcie dotyczącym inflacji konsumenckiej w Stanach mamy kolejną rewizję. Na ten moment szacuje się, że pierwsza obniżka stóp procentowych nie nastąpi szybciej niż w czerwcu, a i ta czerwcowa wyceniana jest na zaledwie nieco ponad pięćdziesiąt dwa procent, więc to nie jest jakiś pewniak. Do tego wszystkiego widzimy, że Nie w każdym miesiącu stopy procentowe mają być obniżone. Na ten moment mamy mieć obniżkę w czerwcu, mamy mieć obniżkę w lipcu, mamy mieć obniżkę we wrześniu, natomiast w listopadzie stopy mają być utrzymane na niezmienionym poziomie, co sumarycznie sprawia, że względem oczekiwań sprzed dwóch czy trzech tygodni w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku możemy mieć nawet dwie obniżki stóp procentowych mniej niż oczekiwano jeszcze do niedawna. A to nie jest informacja pozytywna, w sensie nie jest to nic, co negatywnie powinno wpływać na wycenę bitcoina, dlatego że negatywnie, w sensie prospadkowo na wycenę aktywów ryzykownych, jakimi są kryptowaluty, wpływałaby informacja o tym, że Rezerwa Federalna planuje po raz kolejny podnosić stopy procentowe. My na ten moment takiej retoryki nie mamy. Jedyne, co się zmienia, to to, że te stopy, które są obecnie na wysokich poziomach, prawdopodobnie zostaną utrzymane na nich nieco dłużej, a jak już rozpocznie się cykl luzowania, czyli obniżek stóp procentowych, no to nie będzie on tak agresywny, jak oczekiwano jeszcze do niedawna. Natomiast co do zasady jedno jest niezmienne. Rynki finansowe w dalszym ciągu uważają, że kolejnym ruchem na stopach procentowych będzie ich obniżenie. No i to jest czynnik oczywiście pozytywny, choć ten, ta siła tych pozytywnych informacji oczywiście dość wyraźnie w wyniku tych ostatnich rewizji nam osłabła. Niemniej jednak warto brać pod uwagę, że w dalszym ciągu rynki finansowe skupiają się bardzo mocno na halvingu, który już niebawem, i do tego wszystkiego w dalszym ciągu rynki finansowe skupiają się dość mocno, czy oczekują bardzo wyraźnie, że S E C pójdzie tak naprawdę z rozpędu i po zatwierdzeniu wniosków o utworzenie spotowych funduszy Bitcoin E T F już wkrótce pojawią się takie same fundusze na Ethereum, co także mogłoby być dość wyraźnym katalizatorem dla rajdu wzrostowego. W tym przypadku ekonomiści sugerują, że jeżeli już coś takiego się pojawi, to Ethereum zareaguje nieco inaczej niż na taką informację w połowie stycznia zareagował Bitcoin. Przypomnijmy, Bitcoin spadał i spadł o dziesięć i pół tysiąca dolarów. W przypadku Ethereum wyliczenia są takie, że ten spadek raczej nie nastąpi, a nawet jeżeli to będzie krótszy i zdecydowanie, zdecydowanie mniejszy. Patrząc natomiast na samego Bitcoina, widzimy, że obecnie przebija granicę pięćdziesięciu dwóch tysięcy dwustu dolarów. To są najwyższe pułapy od grudnia dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli chodzi o kolejne opory, do których Bitcoin mógłby zmierzać, no to pierwszy jest dość blisko. To jest granica pięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów, więc już właściwie niewiele nas tutaj od tego poziomu dzieli. Natomiast jeżeli on zostanie przekroczony, no to możemy oczekiwać dalszej zwyżki Bitcoina, czy to w kierunku sześćdziesięciu tysięcy dolarów, czy nawet do pamiętnych szczytów z listopada dwudziestego pierwszego roku, czyli granica sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów. No i biorąc pod uwagę ten rozpędzający się rajd wzrostowy, no można oczekiwać, że Bitcoin jest na naprawdę dobrej drodze do tego, aby w najbliższym czasie jednak to nowe A T H wyznaczyć. W mojej ocenie będzie miało to miejsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zresztą prognozowałem coś takiego już w dwa tysiące dwudziestym trzecim, że właśnie dwudziesty czwarty będzie tym rokiem, w którym Bitcoin nowe A T H wyrysuje. Dokąd te wzrosty dotąd, czy to będzie sto tysięcy dolarów, czy to będzie pięćset tysięcy dolarów, czy to będzie milion. Ciężko jest na ten moment powiedzieć. Oczywiście w milion mało kto wierzy, w sensie są osoby, które taką zwyżkę prognozują, natomiast raczej jest to w sferze jakichś marzeń i nie bardzo są jakiekolwiek dane, które mogłyby potwierdzać tak szalony rajd wzrostowy, ale zwyżka do poziomu stu, stu dwudziestu czy nawet stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów w tym cyklu w mojej ocenie jest jak najbardziej prawdopodobna, jeżeli chodzi o Bitcoina, szczególnie biorąc pod uwagę to, jak zareagował on na informacje wtorkowe, które notabene przynajmniej w teorii mogły być negatywnie odbierane. Do tego wszystkiego patrząc już stricte technicznie na sam wykres Bitcoina, warto też zwrócić uwagę na to, że ten ostatni wzrost przyczynił się do wybicia ponad szczyty ze stycznia. I to jest dość pozytywna informacja, bo ona potwierdza, że Bitcoin pozostaje w trendzie wzrostowym, czyli w trendzie, który oficjalnie potwierdzony został w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a tak naprawdę trwa od listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast w tym przypadku to wybicie nowych wierzchołków jest o tyle istotne, że ono zanegowało nam informację płynącą z wcześniejszego ruchu spadkowego, bowiem spadki, które obserwowaliśmy w drugiej połowie stycznia, przyczyniły się do zejścia poniżej dołków z połowy grudnia. Tym samym doszło do wybicia nowych, niższych dołków. Oczywiście Bitcoin nie utrzymał się tam zbyt długo, bo dość szybko pojawiła się większa presja popytowa, która zanegowała sam spadek, ale mimo wszystko pewien niesmak pozostał i pewne niższe dołki też wyrysowane na wykresie zostały. Teraz, kiedy mamy nowe, wyższe wierzchołki, sytuacja się tak naprawdę zeruje i w dalszym ciągu Bitcoin potwierdza, że jest w trendzie wzrostowym i to w dość dynamicznym trendzie wzrostowym. Oczywiście podobne tendencje widoczne są także na zdecydowanej większości projektów kryptowalutowych, w tym także oczywiście na Ethereum. Różnica między Bitcoinem a Ethereum jest taka, że Ethereum szczyty ze stycznia, że Bitcoin, przepraszam, szczyty ze stycznia wybił już kilka dni temu, a Ethereum zrobiło to dopiero wczoraj. Natomiast bez wątpienia w przypadku E T H istotne jest to, że kurs tej kryptowaluty wybił ponad granicę dwa tysiące siedemset dolarów, bo to z czysto technicznego punktu widzenia może napędzać nam dalszą zwyżkę w kierunku trzech tysięcy dolarów albo dalej trzech i pół czy nawet czterech tysięcy dolarów. To, z czego jednak trzeba zdawać sobie sprawę, to to, że ten rajd wzrostowy nie będzie trwał w nieskończoność, bowiem jest nawet takie giełdowe powiedzenie, że żadne drzewo nie rośnie do nieba. W przypadku Ethereum mamy wzrost na poziomie przekraczającym dwadzieścia osiem procent. W przypadku Bitcoina jest to jeszcze więcej, bo bodajże trzydzieści sześć procent bez żadnej większej korekty, bo właściwie niemal każdy dzień kończymy wzrostami, pomijając oczywiście wtorek, czy pomijając sytuację na Ethereum z czwartku ósmego lutego. Co do zasady większość świec jest wzrostowych i to tak bardzo wzrostowych. Trzeba więc przygotować się na to, że właściwie w każdej chwili, w każdym momencie może pojawić się jakaś presja podażowa, która zainicjuje korektę spadkową. Biorąc jednak pod uwagę, po pierwsze, to, że i Bitcoin, i Ethereum, i wiele innych projektów powybijało nam styczniowe wierzchołki, doprowadziło to do pokonania dość istotnych stref oporu. Uwzględniając dynamikę ostatniego odbicia wzrostowego, można sądzić, że nawet jeżeli już te spadki się pojawią, to w ogólnym rozrachunku będą one jedynie formą chwilowej korekty, po zakończeniu której te kryptowaluty i tak na ścieżkę wzrostów jeszcze powrócą, więc ogólne perspektywy takie na kilka kolejnych miesięcy czy kwartałów są naprawdę bardzo, bardzo optymistyczne. Natomiast trzeba być przygotowanym na to, że na przestrzeni najbliższych dni jakaś korekta spadkowa może się realnie pojawić. Z mojej strony to by było na tyle, jeżeli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Państwa na dzisiaj. Ja oczywiście serdecznie dziękuję.